Witajcie, Michał z tej strony. Pogoda nie rozpieszcza, tutaj e, no, śnieg e, zaczął padać, tutaj mamy listopad, ale chciałem Wam pokazać bardzo ciekawy samochód. Nie chciałem czekać, żeby na lepsze warunki. E, tutaj F trzydzieści jeden, ostatni wypust, dwa tysiące dziewiętnasty rocznik, dwulitrowa benzyna, wiem, że takie auta chcecie. Tutaj wersja M-Sport, L E D, no piękne felgi, bardzo ładna konfiguracja, dlatego warto to auto pokazać. Tutaj mamy dziewiętnastocalowe felgi, zobaczcie jaki stan. Hamulce typu M, no nie zdarza się to często w tej, w tych generacjach, e, samochodu. Tutaj mamy dwulitrową benzynę z napędem X-Drive, sto osiemdziesiąt cztery konie. Auto bardzo ładny egzemplarz, tutaj pakiet Shadow rozszerzone, rozszerzony, tutaj dymione lampy, czarne końcówki układu wydechowego. Spójrzcie, tam felga również bardzo ładna. Wnętrze tutaj klasyka gatunku. O, drzwi zamknięte, to wejdziemy sobie od drugiej strony. Albo zamarzły. Zobaczcie. Tutaj kolejna felga. To są jedne z takich droższych felg, jeśli chodzi o fabryczne felgi aluminiowe, dwutonowe. Piękne. Hamulce tutaj w bardzo dobrym stanie, tutaj troszeczkę tarcze mają nalotu. Wnętrze. Klasyka gatunku. M-Sport, czarna podsufitka. Tutaj uwaga, uwaga, fotel elektryczny z pamięcią dla dwóch kierowców. Rzadki temat w F trzydzieści, F trzydzieści jeden. Bardzo ładne wnętrze. Tutaj sto pięć tysięcy przebiegu. O, jak cieplutko. Yy, automatyczna skrzynia biegów z łopatkami. Asystent świateł drogowych. No jeśli chodzi o zegary, tutaj najwyższy model zegarów. Duża nawigacja, podgrzewane fotele, kamera cofania. Także no zobaczcie, no bardzo, bardzo fajna wersja wyposażenia. Tutaj wnętrze, rewelacja, bardzo ładny stan. Kierownica, przyciski. Pełna historia serwisowa, oczywiście. Otworzymy sobie może. Tutaj czytanie znaków drogowych też widziałem. Składane lusterka. Tak wygląda ten samochód. No i tutaj uwaga, smaczek na sam koniec. Dla zdecydowanych osób. Mam mały bonus. Drugie felgi aluminiowe M-Sport piękne z oponami zimowymi. Także chyba warto zainteresować się tym autem. Sprzedaż na pełną fakturę V A T. Kto pierwszy, ten lepszy. Startujemy.
Pozdrawiam, cześć.